Witam Państwa na konferencji po meczu Pogoń Siedlce Motor Lublin. Przedstawiam trener Piotr Świerczewski, szkoleniowiec Motoru, i pan Piotr Szczechowicz, trener zespołu Pogoni Siedlce. Proszę bardzo o komentarz do dzisiejszego spotkania, pan trener Piotr Świerczewski.
No co tutaj mam komentować? Wszyscy Państwo widzieliście. To było takie chyba fajne widowisko. Koledzy, tutaj pan wygrał, gratulujemy im. Dwie drużyny starały się jak mogły. I wygrał lepszy póki co.
Tyle pan trener Motoru, a co ma do powiedzenia szkoleniowiec Pogoni?
No myślę, że trener Świerczewski powiedział już dużo o tym meczu. My nie chcieliśmy dzisiaj grać ani pięknie, ani ładnie. Chcieliśmy po prostu zagrać skutecznie, po to, żeby wygrać na własnym stadionie. Udało nam się, cieszymy się, że wygraliśmy u siebie. Ja to zwycięstwo dedykuję swojej mamie i przy okazji chciałem podziękować wszystkim tym kibicom, sympatykom klubu i działaczom, którzy wspierali mnie w tym dość trudnym dla mnie momencie. Serdecznie dziękuję.
Po tych krótkich oświadczeniach obu trenerów proszę o pytania.
Zadam pierwsze pytanie tradycyjnie Mirosław Łuczek, Tygodnik Siedlecki, ale nie do pana Piotra, nie do pana Piotra naszego, <laughs> tylko pana Piotra Świerczewskiego. Panie Piotrze, po takiej wielkiej karierze, jaką pan miał jako sportowiec, no trafił pan do klubu, co tu dużo mówić, kiepskiego.
Tak. To znaczy, klub nie jest kiepski, bo klub jest jakby na dorobku, teraz można powiedzieć, są nowe nadzieje związane z tym klubem, ambicje również. Miasto ma wybudować stadion, więc pewnie będzie co najmniej tak fajnie jak tutaj, bo póki co tutaj jest naprawdę fajny obiekt. Drużyna no, stoi na razie słabo, po to ja zostałem ściągnięty w szóstej kolejce, żeby jakoś tam spróbować drużynę odbudować. Mam obiecane, że będę mógł ściągnąć kilku nowych zawodników, więc na razie się rozglądam. Myślę, że dzisiejsze spotkanie już piłkarsko jest jakiś krok do przodu, natomiast no, ja przyszedłem w takim momencie, gdzie było 2 dni przed jednym meczem, teraz było 2 dni przed drugim meczem i za 2 dni treningowe znowu mamy kolejny mecz, także tak naprawdę ja niewiele mogę zrobić z tymi zawodnikami, którzy są. Wierzę, że oni się potrafią odbudować i przecież grają dla siebie o swoje kontrakty, bo przecież kontrakty to są również pieniądze i zarobki, także oni grają przede wszystkim dla siebie. Motor jest na ostatnim miejscu, ja tak może trochę powiem na wesoło, że trochę podpuszczamy przeciwników naszych, odbijemy się od dna i będziemy piąć się za niedługo w górę, mam taką nadzieję, to trochę tak na wesoło a całkiem serio to tak, to jestem przekonany, że ściągnę jeszcze 2, 3 zawodników, bo mamy mankamenty i to dużo. I ta drużyna na pewno to nie jest drużyna, która spadnie z ligi.
Myślę, że jeszcze zamieszamy. Ale póki co jesteśmy na ostatnim miejscu. Tak jak pan widzi, uśmiech u mnie na twarzy to nie oznacza, że jestem załamany. Jestem zły, że przegraliśmy, ale pełen optymizmu, że zbuduję z tą drużyną, że zbuduję tą drużynę i w niedługim czasie się odbijemy od dna.
No jeszcze rok temu działacze lubelscy zakładali awans nawet. Byli niezadowoleni, jeśli zespół był na czwartej, trzeciej pozycji.
Mhm.
No teraz jest na ostatniej. Czyli to tutaj postępu wielkiego nie widać organizacyjnego.
No wie pan co, to tak pytanie też trochę nie do mnie, bo to działacze oświadczenie takie może złożyli.
Ja wiem.
Ja nie wiem, to oni tak złożyli. Muszą sobie zdawać sprawę przede wszystkim z tym, ci działacze, którzy takie oświadczenie składali, że żeby budować drużynę, żeby mieć dobrą drużynę, to trzeba mieć przede wszystkim zaplecze. Tego zaplecza nie ma w Lublinie, na razie się błąkamy, szukamy stadionu, mamy wiele innych problemów w kwestii organizacyjnej i takiej typowo treningowej. Ja dopiero otworzyłem im oczy, mówiąc, że na przykład my nie mamy dużych bramek, tylko trenujemy na bramki małe, takie dla dzieci. To są takie podstawowe rzeczy piłkarskie, a jak widziałem tutaj w Siedlcach obieg i gratuluję, nie wiem kto to wybudował, miasto pewnie.
Miasto.
No, macie świetne sztuczne boisko, macie obok murawę, jedno albo dwa?
Dwa treningi, tak. Dwa, tak.
Dwa. I to chyba oświetlone nawet, nie?
Tak.
Jedna trybuna wystarczy do tego, bo pewnie więcej nie trzeba. Chyba jedna z lepszych muraw, jaka jest w drugiej lidze. Także gratuluję wam i mam nadzieję, że w niedługim czasie w Lublinie też taki obiekt się pojawi.
To do pana Piotra Szczechowicza też miałem oszczędzać dzisiaj, ale zadam pytanie. Czy wszystkie założenia taktyczne zostały dzisiaj spełnione?
Czy założenia taktyczne zostały spełnione? No nie da się wszystkich założeń nigdy taktycznych, nigdy zrealizować.
Nie da się. Co nie wyszło?
Wie pan co, no chcieliśmy w drugiej połowie, wprowadzając Jacka, żeby troszeczkę więcej mu piłek zagrać takich na to, co on potrafi, bo on potrafi grać 1 na 1. Tutaj troszeczkę żeśmy się pogubili w tym momencie i taka no, dość, że głupia bramka, bo brakowało takiej konsekwencji. Ten element takiej tego przetrzymania tej piłki przede wszystkim zawiódł, ale cieszę się przede wszystkim, że mimo że te założenia, które sobie możemy mówić i możemy robić, że nie wyszły, to teraz mam to gdzieś, tak? Najważniejsze są 3 punkty, bo co mam powiedzieć, że wykonujemy piękne założenia. My już wykonywaliśmy piękne założenia i nie zdobywaliśmy punktów, a teraz gramy do przodu. Udało się wygrać u siebie spotkanie, gdzie wiadomo, że to było jakąś taką naszą no, bolączką. I cieszymy się z tego. 3 punkty zostają u nas i tyle.
Czy był to najlepszy mecz Pogoni w tym sezonie?
Wie pan co, nie umiem tak jednoznacznie powiedzieć, czy był najlepszy mecz. Na pewno był skuteczny mecz. I ja z tego się cieszę, że są 3 punkty. A to, czy był ładny, już graliśmy ładnie i zremisowaliśmy 2 razy, minimalnie przegrywaliśmy. To można mówić o pięknej grze. No. Jutro nikt tego nie będzie pamiętał, tak? Bo to już jest historia. Liczy się to, co się dopisuje i tyle, tak.
Dziękuję.
Dziękuję. Ktoś jeszcze z Państwa ma jakieś pytanie? Zapraszam.
Tylko jeden dziennikarz jest tutaj w Siedlcach, który zadaje pytania.
<laughs> Nie, no proszę, to są, tak.
Zadam jeszcze jedno ja, mogę?
Bo tylko jeden jest dziennikarz, to
Proszę.
Czy już możemy pójść, panie Andrzeju?
możemy iść.
Nie no, ale jeszcze zapytam raz. Czy jeszcze są jakieś pytania? Nie ma?
Pani się krępuje tam, widzę, bo pani chce zadać pytanie panu Piotrkowi.
Kolacja.
<laughs>
Się wstydzi. Mam żonę, dwoje dzieci, jestem zajęty.
Tak, to proszę bardzo.
A no to odpowiedział już na pytanie. Zajęty.
Cóż, dziękuję obu trenerom, dziękuję Państwu. Zapraszam na konferencję po meczu ze Świtem Nowy Dwór.